Maleńka, już są kolczyki dla ciebie i dla Jody. Także poczekam tylko na pomocnika i będziemy chyba w następnym tygodniu coś zadziałamy, zakolczykujemy. Kiedyś chyba na komunie tak było modne kolczykowanie dziewczyn. U was będzie <laughs> tak o przy okazji. No, proszę Państwa, i przy okazji też jeszcze wymyśliłem, już dawno wymyśliłem, ale za każdym razem zapominam poinformować o tym pomyśle. Dlatego zrobię to teraz, póki pamiętam. Proszę Państwa, bo jeszcze dziewczyny nie mają obroży. Dlatego pomyślałem, że kurczę, tyle stałych widzów jest. Może byście chcieli w ten sposób wesprzeć, a przy okazji zrobić właśnie coś fajnego, żebyście później widzieli to na odcinkach, czyli znaleźć w internecie jakąś fajną obrożę, jednej czy drugiej. A może byście chcieli też dla Ani, albo dla Jadzi, albo dla Brunona nową obrożę, no nie wiem, ale no przede wszystkim dla młodych, bo one nie mają. Jakbyście chcieli, no to czemu nie? Kontaktujcie się ze mną na mail biznesowy, jest podany pod każdym filmem w opisie, a wtedy dogadamy jakieś szczegóły odnośnie wysyłki. I no i co? I ja myślę, że to dla osoby, która naprawdę by chciała, bo to jest tanie, nie? Tam wiecie, kilka dych obroża kosztuje, więc jeśli ktoś by chciał, a później przez rok patrzeć na tą obrożę i mieć satysfakcję, że to od niego, że to jego obroża, że to jego wybór, no to czemu nie? Myślę, że pomysł całkiem fajny, a chętny może się znaleźć. Jak się nie znajdzie, no to ja sam kupię i też problemu nie ma. I ty przyszłaś, Joda? Ta? A co cię tak zaciekawiło? Chyba nie moja gadka. Co tam się oglądasz? <laughs> Kot. Ale to nie jest zwykły kot. Wiecie co? On albo... O kurde, myszak nie zauważył chyba. Albo ślimak po nim chodził, albo nie wiem. <laughs> Ktoś się zżygał mu na plecy. Wygląda tragicznie. No, tak jak <laughs> w tym filmie. Dziennikarz do piłkarza gdzieś tam w polskiej lidze. Wygląda... Nie, fatalnie. O, wyglądasz fatalnie. <laughs> Fatalny to ty jesteś. Następne pytanie. <laughs> No wam powiem, że choineczka to elegancko idzie, proszę Państwa. Takie opatyki nawet nie piśnie. Ile centymetr? Półtora. Spokojnie, o wiele lżej idzie niż tamte, bo tamto drzewo jest mocniejsze, nie? Twardsze. A tutaj elegancko. Raz, raz. 5 minut i mam zrobione. Na drabinę tylko 2-3 stopnie zrobił i szczyt też obcięty.
Widzisz, żeby nie 30, to by robota stała, kurde, a tak pompę zabiorę. I inne nieruchomości. Chłop niech robi swoje. Zobaczcie, co znalazłem dzisiaj na tej ziemi, którą wykopuję ze stawu. Tu ostrze. Kawałek porcelany z podobizną kogoś. I tutaj orzełek nad tym. Czy sęp? Może i sęp. Rozpoznaje ktoś? I tutaj troszeczkę kogoś drugiego. Może jacyś generałowie, może jakieś osobistości ważne w Polsce czy w Niemczech. Ciekawe. Ogólnie będę chodził tam z wykrywaczem, ale to już nie dzisiaj, bo... Kurde. Napraw się. Dobrze, dzięki. Nie dzisiaj, bo już za późno. Ja dopiero co kończę, jeszcze nie skończyłem. Czekam, maleńka zje. Trzeba ją połączyć z resztą. I idę, kurde, odpoczywać cały dzień na nogach, to już nie dam rady łazić jeszcze tam po wertepach. Ale idę wam pokażę, co tam się nowego wydarzyło, jak to wygląda mniej więcej. Kurde, dzisiaj tak dolą, patrz, aż tutaj miękko jakby. Może i podmokło aż tu. Ty, a w kurniku woda nie stoi, on niżej jest. Indyk jeden do ubicia. Nie. Nie. Na czarną główkę choruję. Dzisiaj, o, jest przy poidle. Zauważyłem dzisiaj. No, czyli dzisiaj go wzięło dopiero, bo tak to ja oglądam codziennie te indyki po kilka razy. Idź się łącz tam z tymi dzikusami. Idziemy, was oprowadzę. Zobacz, żeby nie prawie nowe ogumienie 30, to ja bym tędy nie przejechał, kurde. Zalało, ale dynię to podlałem, kurde, na 10 lat by miała. <laughs> Stała cała w wodzie, ona zanurzona, ciekawe czy nie pogniją. To tutaj tak samo wszystko leciała ta woda, kurde. <laughs> Selery to elegancko na tym teraz porosną. No, bagnista woda, o, jak poczują, to kurde, wyskoczą. Dobra, idziemy, zobaczcie, co tam się dzieje, o Jesus.
O, jak kopareczkę ładnie wcisnął przy topinamburze. No, tam zleciłem krzaki wyciąć trochę od drogi, bo tam ogrodzenie będę budował. Więc nie będę musiał wycinać, będzie może lepiej. Kurde, ale lodowisko będzie na zimę, żeby taka zima była jak w tamtym roku. O, panie. O. Ty, to tam już karaś jest. Bo tutaj widziałem wcześniej, się pławiło coś. Jak było to jeszcze to oczko zamknięte. On, że stąd nie wybierał w ogóle. Wodę spuścił tam, nie? To tam już kurde na rybek jest karaś. No. To nic. Szczupaka się wpuści kiedy. No, ale najpierw jeszcze liny. Karaś z linem też chyba się trze, tak? Słyszałem, że on tam ma tam kilka tych jest. Z płocią chyba, linem, z karpiem, tylko że karaś wychodzi, nie? Zawsze. No. No i widzicie, tutaj jednak ile? 1,5 metra. Może i była głębokość, nie? Ale on chociaż może stąd mułu trochę podebrał. Co wcześniej miałem wykopane te oczko, nie? Więc tutaj ten karaś, kurde, musiał żyć, nie ma bata. W tym roku i tamtym w ogóle miał tutaj rozlewiska kawałek. No, już tutaj wiecie, już <laughs> wędką nie dorzucę do drugiego końca stąd. Chyba że zestawem cięższym, ale z pławikiem tam bym nie dorzucił. Za Chiny. No i nie patrzcie na skarpie, bo tutaj wiadomo, ten poziom się podniesie, tak jak tutaj, zanim zaczęliśmy pompować. No to tutaj widać, dokąd była woda. O, tak jak meszek się zaczyna jakoś zielony. Może widać. O, tutaj o lepiej może widać. Mniej więcej. No to sobie możecie wyobrazić, ile tego będzie, nie? I tutaj, bo jeszcze jutro będzie robione, no chyba żebym, ale raczej nie będę, bo no, drogo, drogo, no ale wiecie, to raz w życiu się robi. Więc no zrobić i nie wracać, a nie jak tutaj było grzebnięte, byle czym, byle jak. No to największa korzyść, że tego torfu, tego ciemnego wywieźliśmy sobie na pola, to tam teraz trochę może lepiej rośnie, ale w ostatnich latach to chyba lepiej zielsko bagienne rośnie <laughs> niż warzywo. Nie, ale warzywo też dobrze rośnie, nie ma co narzekać. Na piasku byś lepiej nie miał. Raczej. No, wracając do tematu, co ja tam chciałem gadać? No to, że tutaj właśnie jutro będziemy tutaj jeszcze, znaczy operator będzie wybierał, tak jak już tutaj widać skarpa, to będzie się kończyło. Tam też będzie się kończyło, czyli z 30 metrów jest tamten brzeg. No i w tą stronę dotąd na pewno, ale myślę, że cały dzień to on jeszcze tutaj mu powiedziałem, że w tą stronę trzeba iść jak coś daleko, ile się da, tak żeby tylko w czasie się wyrobić, nie? I tutaj wyrównać kawałek na przejazd. No i ogólnie, żeby było równo, a tamten zagajnik sobie zostawiam, bo skąd ja będę brał drewno, jak tutaj nic nie będzie. Tam nawłoć, tutaj coś się bawię, a tutaj kurde lasek. I tyle w temacie. Wszystko ogrodzić i będzie gitara, proszę Państwa. Dobrze mówię czy niedobrze? No dobrze.
O, także wracamy jutro tutaj, zobaczymy, jakie kolejne będą postępy od razu. Też się zapytam, może ktoś wie, czy większą łychę by on nie dał rady robić, bo może kurde małą łychę montują, żeby dłużej robić. Ale z drugiej strony, jak to ramię 18 metrów, no to jak on ten duży ciężar by miał na samym szczycie, jakby wyciągnął najdalej jak może i jeszcze załadował mokrym, no to ja nie wiem, czy by to kurde, pewnie by nie połamało, nie tego nie rozwaliło, no bo to musi być mocniejsze niż przewidują prawa fizyki, ale po co męczyć sprzęt, nie? Żeby naprawiać częściej? Wyraźcie swoją opinię, bo ja tam zawsze żadnych fachowców nie znam w tej dziedzinie, operatorów. Takie tylko tam jakieś domniemania. Zobaczcie, jaki fajny torfik. No, wysuszyć i kurde, ale ile to musi mieć lat, ty. Miliony, miliardy. No, przeróżne tutaj są pokłady ziemi. Widzicie, torf, czarnoziemie jakieś, ił. Tak jak tu. Nie, to już chyba piaseczek. A może ił. Ale już takich jakby zmieszany z piaseczkiem. No i tam jeszcze piaseczek jest na samym dnie już. To jest właśnie warstwa wodonośna, czy jak to tam się nazywa. I to właśnie tutaj te wody gruntowe napycha do góry. Także no nic. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Zrobił trochę rozwałki i o to chodziło, żeby zburzyć i od nowa, kurde, budować. No, wziął do siebie, trzeba powiedzieć, moje zlecenie. Wyrwał. Przyschnie i sobie utnę te grube. Szopę z tego można zbudować. O, topinambur uważał? Uważał chyba, no, jak umiał. Klakier ci umyłeś? Weź to zmyj.